Ale z sercem. I raz, i dwa.
Serce, słuchaj.
Pupa wyżej, wyżej.
Chciałem ci uroczyście zakomunikować, że mamy już dwa miliony fanów na fejsie.
To jest... E... Rozum, ile to jest właściwie dwa miliony?
To jest dokładnie dziewięćset czterdzieści sześć razy więcej fanów niż na fejsowym profilu Magdaleny Różczki.
A, to dużo, Rozum, a to ona ostatnio gdzieś przeszła?
Tak, przeszła, tak.
To, to, to obiecaj mi, że my nigdy nigdzie nie przejdziemy, bo mi krew odpłynie i wpadnę w niekorzystny fiolet.
Wiesz co, inni, którzy też przeszli, radzą sobie znacznie lepiej. Marcin Prokop na przykład ma sto siedemdziesiąt sześć razy fanów mniej, Krzysztof Hołowczyc pięćdziesiąt dwa razy mniej, Maciej Stuhr dwadzieścia dwa, Czesław cztery, a Kamil Bednarek trzy razy mniej.
Oh my god, to oni wszyscy razem mają tylko milion z hakiem?
Oh my god. Tylko.
Hu, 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 to my rządzimy!
Huhu. Ha.
Rozum, ale tak z ciekawości, yy, ile razy mniej fanów na fejsie ma od nas na przykład... Hmm, Justin!
dwadzieścia siedem razy więcej fanów.
Rozum, coś jest nie tak z tym światem. Coś jest nie tak. Musimy go dogonić, jesteś gotowy?
Ale na co? Serce, ale ja zupełnie nie potrafię śpiewać i tańczyć jednocześnie.
I bardzo dobrze, o to właśnie chodzi!
Tak?
Z całego serca dziękujemy wszystkim naszym fanom.
I rozumu. I fankom.
Kurde, ja chciałem to dodać.
Dobra, dobra.